Będziesz leżał na deskach. I wstawaj, bo, bo to... Jak trafię Pudzianowskiego...
Kłada Najmana! Hammerfisty spadają na głowę Najmana!
Jeżeli, jeżeli przegram, zawieszę rękawice.
Najman powoli odpływa, odpływa.
Mam argumenty, by zwyciężyć i głęboko wierzę, że je wykorzystam.
Bardzo mocny prawy lewy sierpniowy Marcin Najman. No i czyżbyśmy mieli...
Także trzeba przetrwać pierwszą fazę i później zrobić to, co do mnie należy. Jeżeli przegrałbym, to oczywiście to już nie będzie mowy o, o, o kolejnych walkach.
Burneika idzie po swoje pierwsze zawodowe zwycięstwo. Koniec! Było poddanie!
Ja tą sprawę e, muszę z nim załatwić.
Trypson, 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 Trypson!
Na złość wszystkim swoim fanom wygrał z bonusem. Doprawdy, większego zwycięstwa nikt nigdy nie dokonał. Wtedy nieoczekiwanie wyłonił się Bestia.
Nowy nabytek Fame M M A. Wezmę tą walkę, natomiast osobiście myślałem, że zoo zamykają w Trójmieście o godzinie osiemnastej.
Trafił teraz prawy, więc lewy! Nokaut, czyżby? I Piechowiak kończy Marcina Najmana! Marcina Najmana! Cios za ciosem, Najman zagarnął, koniec!
Znaczy, jeżeli mówimy o umiejętnościach, które posiadłem od września i zaprezentowałem w dwóch ostatnich walkach, no to się nie zgodzę, bo akurat ja M M A nie umiałem, a teraz pokazuję, pokazuję różne akcje, które są zapaśnicze. Ja już kończę i chcę się zaprezentować jak najlepiej i jestem przekonany, że go znokautuję. Ale on jest tak przekonany o tym swoim zwycięstwie i gada tyle rzeczy, że ja nie wiem, co będzie, co on powie, jak, jak tą walkę przegra.
Akasio idzie do przodu. Co, po co?
Co, co, co tu się dzieje?
Stop, koniec walki?
Uważam, że jeżeli wygram przez K O, to może ci się odechce i, i, ci już, i, i wtedy zrozumiesz, na czym polega sparring, słuchanie kolegów, a na czym polega realna, prawdziwa walka.
Widzieliśmy, coraz bardziej nieustępliwy. Zamyka przy siatce. Marcin, i, i proszę. Oj,
Dlaczego Marcin Najman uważa, żeby wygrał z, Don, z Don Kasjo? Ponieważ Marcin Najman zawsze uważa, żeby wygrał. Jeszcze nie było takiej walki, przed chwilą mówił, żeby przegrał.
Wychwyciłbym mu dwie nogi, przewrócił i ubiłbym go na ziemi. Ale nie przejmuj się, to tak samo jak ciebie.
Tak?
Tak.
I powiem ci, już ci kiedyś napisałem na przykład, jak cię trafi kiedyś <laughs> przypadkiem, to, to, to będziemy inaczej rozmawiać.
Mam, na, mam, mam nadzieję, że do tego dojdzie.
Dziękujemy bardzo.